Czym była oś Saska? Plac Piłsudskiego, wcześniej w P R L Plac Zwycięstwa, po odzyskaniu niepodległości Plac Saski. Tak mówi się o tym centralnym dla polskiej historii wojskowości miejscu Warszawy. Ale wcześniej nikt nie określał go mianem Saskiego. Gdy spojrzysz na najstarsze mapy Warszawy, Pałac Saski tytułuje się Pałacem Królewskim. Podobnie jak Plac Królewski. Z tego wszystkiego Królewska została tylko ulica. Jak zwał, tak zwał, ale tu kilometr na południe od Zamku Królewskiego było najważniejsze miejsce stolicy w osiemnastym wieku. Oś Saska to barokowe założenie urbanistyczne Warszawy. Biegnie od krakowskiego przedmieścia aż do Placu Żelaznej Bramy przez Ogród Saski. Jej długość wynosiła około tysiąc sześćset pięćdziesiąt metrów. Przebiega wzdłuż linii łączącej dwa istotne miejsca związane z polską państwowością. Kościół Świętego Wawrzyńca we wsi Wola, dawne pole elekcyjne, i wieś Kamion, miejsce pierwszej wolnej elekcji tysiąc pięćset siedemdziesiąt trzy. Gdyby przełożyć ją na mapę dzisiejszej Warszawy, gdy stała się wielką europejską metropolią, to oś Saska znajdowałaby się na linii wschód-zachód, łącząc powiedzmy fabrykę Norblina z centrum praskim Koneser. W samym centrum osi Saskiej znajdował się pałac, zwany wtedy właśnie Królewskim. To, co z niego pozostało, to grób nieznanego żołnierza. O dziejach tego panteonu polskiej pamięci opowiem w jednym z najnowszych odcinków na kanale, bo grób nieznanego żołnierza ma sto lat. Odradza się jak Feniks z popiołów. Od teraz dzięki specjalnemu programowi YouTube moje materiały wyświetlają się zagranicznym odbiorcom z anglojęzycznym dubbingiem. Jeśli chcesz wesprzeć moją pracę, wejdź na kanał, subskrybuj, udostępnij, zostaw łapkę w górę i komentarz. No i poleć wszystkim zagranicznym znajomym.